Wyjątkowo dziwi mnie to, że wśród śmieci w lesie często spotykam tekstylia. Ciuchy po prostu. Koszule, buty, spodnie, czapki, rękawiczki, a nawet <laughs> majtki. I trzeba pamiętać o tym, że to nie jest taki sobie o, bezpieczny ciuch, bo często w jego skład wchodzi poliester, który sprawia, że taka na przykład koszula rozkłada się w lesie przez jakieś dwieście lat i przez ten cały czas oddaje do gleby niebezpieczny mikroplastik. Ale wyrzucanie zużytych ubrań do lasów to tylko czubek góry lodowej. Dlaczego tak mówię? Bo ubrań w ogóle jest po prostu za dużo. Moda fast, zmuszająca nas do wymiany naszej garderoby kilkanaście razy w roku, niszczy nasze środowisko. Co roku na świecie produkuje się sto miliardów sztuk ubrań. W tym samym okresie w Polsce powstaje dwa i pół miliona ton odpadów tekstylnych, z czego połowa nie nadaje się do odzysku. Statystyczny Europejczyk kupuje co roku prawie dwadzieścia sześć kilogramów i usuwa około jedenaście kilogramów tekstyliów. Te liczby są powalające i cały czas rosną. Trendy, przyzwyczajenia, nawyki, moda – to wszystko sprawia, że kupujemy coraz więcej ubrań, ale również coraz szybciej je wymieniamy, a marki produkują ich coraz więcej, by z jednej strony sprostać naszym oczekiwaniom, ale z drugiej kreować nowe potrzeby. Kiedy wchodzimy w ten cykl, jeszcze bardziej go napędzamy. A to niedobrze, bo produkcja tekstyliów jest bardzo szkodliwa dla środowiska. Dla przykładu, tak popularne dżinsy. Do produkcji dwóch par dżinsów potrzeba od siedmiu tysięcy do dwudziestu dziewięciu tysięcy litrów wody, czyli tyle, ile dwie osoby potrzebują do picia przez prawie dziesięć lat. Produkcja tylko jednej pary dżinsów powoduje emisję aż trzydziestu trzech kilogramów C O dwa do atmosfery. Ale możemy to zatrzymać, a przynajmniej spowolnić to szaleństwo. Jak? No, chociażby kupując odzież dobrej jakości, kupując odzież cyrkularną, dbając o nią i dając jej drugie życie. Nigdy nie wyrzucaj starych, zużytych ubrań do czarnych koszy na śmieci zmieszane, a tym bardziej do lasu, ale to chyba wiemy. Jeżeli ubrania, z którymi chcesz się już rozstać, są w dobrym stanie, oddaj je do punktu zbiórki, na przykład w sieci sklepów Vive Profit. Dzięki temu cykl życia odzieży zostanie wydłużony, a one dalej mogą służyć innym. To ogromne oszczędności energetyczne. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w programie Game for Planet zebrano i przywrócono do obiegu tysiąc dwadzieścia pięć ton odzieży. No dobrze, ale jeśli ubrania są w kiepskim stanie, nic nie szkodzi. Je także możesz przynieść do punktów zbiórki w sklepach Vive Profit. A co się dzieje z takimi tekstyliami? Zostają przerobione na czyściwo, na materiały dźwiękochłonne, na wypełniacze do mebli i tak dalej. To od naszych decyzji i wyborów zależy, jakim obciążeniem dla planety będzie nasza odzież. W komentarzu na dole umieszczam link do sieci sklepów Vive Profit, gdzie znajdziecie odzież cyrkularną, ale również punkty zbiórki. Świadomego ubierania. Tym lasem.